Na Górnym Śląsku znajduje się bardzo dużo pięknych, neogotyckich świątyń. Jednym z ciekawszych przykładów jest Kościół Świętego Jana Chrzciciela w Raciborzu. Znajdziecie go bardzo blisko piastowskiego zamku, więc można oba zabytki zwiedzić podczas jednej wycieczki. Budowę rozpoczęto w latach 50. XIX wieku. Trwała około 10 lat. Podobnie jak większość innych zabytkowych świątyń, kościół na Ostrogu ma trzy nawy i stoi na planie krzyża. Nawa główna jest dwa razy wyższa od bocznych, a całość wspierają potężne filary z piaskowca. W ołtarzu głównym przyciąga uwagę ikona zwana Matką Bożą Ostrogską, a także obraz z wizerunkiem świętego Jana Chrzciciela, patrona kościoła. Warto spojrzeć też na piękne ołtarze boczne, liczne rzeźby, obrazy i kolorowe witraże. W jednym z bocznych ołtarzy zobaczycie otoczony kultem zabytkowy wizerunek Jezusa Boleściwego. Pięknie prezentuje się również ołtarz poświęcony Matce Bożej Różańcowej. Na zewnątrz wokół kościoła zobaczycie małe kapliczki z drogą krzyżową i wieloma innymi wydarzeniami z życia Jezusa. Kilka kroków dalej znajduje się zabytkowy cmentarz. Wiele z nagrobków jest datowanych na lata 30. ubiegłego wieku.
Pięknie dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na nasze następne turystyczne propozycje.